Protip. Generalnie to działa w każdej wersji R P G Makera, a myślę, że gdybyśmy się postarali, to nawet działa nie tylko w R P G Makerze, ale też w innych programach. Protip dla osób, y, które ogarniają mniej więcej podstawy, nie powiedziałbym, że dla osób zaawansowanych, ale raczej takich, wiecie, nie nubków. Więc tak, generalnie znajdujemy się w grze, którą robiłem na konkurs do Rykowicza, która, pochwalę się, wygrała ten konkurs, więc jest giga dobra. Jak chcecie zagrać, to wejdźcie sobie na S G S Launcher i możecie sobie tam ją pobrać. Ale tak, o co chodzi w tym protipie w sumie? Protip y, zmienna typu syf. O co w ogóle chodzi z tą tajemniczą nazwą zmienna typu syf? Zmienna typu syf to taka zmienna, która może wam się przydać, jak robicie jakieś losowe eventy, by nie robić sobie syfu w zmiennych. A więc tak, generalnie, jeśli podchodzisz do tego płomienia, walczysz z losowym przeciwnikiem. Walka las, dobra. Y, u mnie moja zmienna typu syf nazywa się losowa nieważne i losuję sobie, z jakim zawalczę sobie przeciwnikiem, tą zmienną losową nieważne, i w zależności od tego, co wypadnie, z takim przeciwnikiem sobie walczę. W tej skrzynce też używamy zmiennej naszej typu syf, losowa nieważne w moim przypadku, i losujemy sobie losowy przedmiot, który otrzymamy. Co ma wspólnego ten płomień i ta skrzynka? To, że po wylosowaniu już ta zmienna dla nas nie ma większego znaczenia. I czysto teoretycznie moglibyśmy sobie zrobić zmienną losowanie w skrzynce oraz zmienną przeciwnik. I zmienna przeciwnik wylosuje nam przeciwnika, z którym walczymy, a ta zmienna skrzynka czy tam przedmioty wylosuje nam przedmiot, który otrzymamy. Ale po co dodawać sobie dodatkowych zmiennych, skoro i tak finalnie po wylosowaniu już nie ma znaczenia, co będzie się działo z tą zmienną dalej. I generalnie w tym protipie chodzi o to, by zrobić sobie jedną zmienną, najlepiej na jakiejś samej górze, by zawsze była szybko dostępna. I za każdym razem, gdy robicie sobie jakieś zdarzenie, gdzie na samym końcu nie będzie już ważne, co się będzie działo z tą zmienną, ona się przyda tylko w jednym momencie. Na przykład właśnie jak losujecie jakiś przedmiot, jak yy, w grze z widzami ostatnio zrobiłem tego ziomka, co monetą rzuca, to w takich sytuacjach też. Generalnie to wyczujecie sobie, jak będziecie jej używać i to strasznie ułatwia potem yy, porządek w całym projekcie. Bo jak na przykład w większych projektach, takich jak na przykład Ator w Tales of Ultimont, który tworzę razem z SzyRRogi Game Studio, jest y, grubo ponad, nie wiem, z dwieście już tych wszystkich tam zmiennych, to gdybyśmy nie używali właśnie takiej zmiennej typu syf, no to było ich może z trzysta nawet. I teraz tak, w tej grze, którą Cas-Borg ogrywał pół godziny, czyli można powiedzieć, że gra nie jest taka krótka, bo to było dość pocięte. Pół godziny gry i użyłem tylko, by wam nie skłamać, Trzech variables, trzech zmiennych. Właśnie dzięki temu, że sobie wykorzystałem zmienną typu syf. Tak ją sobie nazwałem, to jest moja własna nazwa. I no, i nie wiem generalnie, czy czegoś takiego się używa w profesjonalnym game devie. Nie wiem, czy poza mną są osoby, które takiego czegoś używają, ale jeżeli ty tego nie używałeś, to polecam ci zacząć. To jest taki fajny protip. Jeżeli chcecie więcej takich fajnych protipów, to mam jeszcze pomysł na inne takie protipy, więc odcinek z takimi protipami będzie się pojawiać już niedługo. Ale jeżeli macie jakiś swój protip i chcielibyście się podzielić, to możecie też napisać w komentarzach, bo mi się niedługo one skończą. Na razie, pa i cześć.